Hej, cześć, siemanko wam wszystkim ludzie, ja jestem Veskin, witajcie w kolejnym poradniku u mnie na kanale. W dzisiejszym filmie pokażę wam, jak zdobyć kolorową deskorolkę, także bez zbędnego przedłużania lecimy z filmikiem. Ok, więc pierwsze co musicie zrobić to oczywiście udać się do regionu St. Paul Island. Dokładnie w tym miejscu jest to katedra, tutaj jest większa katedra, także uważajcie, chodzi nam tutaj o tą mniejszą po prawej stronie. Jak już tutaj będziemy, to mamy przed sobą takie wejście. Oczywiście wchodzimy sobie tutaj.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Tak. Oczywiście pokażę wam drogę od samego początku, jak ona wygląda. Idziemy sobie tutaj, cały czas się wspinamy do góry. Tutaj jest drabinka, ops. Ok. I skaczemy tutaj na górę. Dobra. Teraz tutaj. I tu swoją drogą mamy właśnie zrzut wojskowy. A nam chodzi tutaj o to okienko. Skaczemy sobie tutaj na sam dół. Ok, bierzemy sobie tutaj oczywiście nasz przewód. I teraz tak, ogólnie są dwa sposoby na dotarcie tutaj na samą górę, ponieważ musimy się dostać tam, gdzie znajduje się ten dzwon. I tak, jeżeli macie ulepszoną linę z hakiem, to gorąco wam polecam, żebyście sobie po prostu klikali tutaj tą linkę i dzięki temu bez problemu jesteście w stanie sobie tutaj wskoczyć, tak naprawdę od tego punktu. Możecie również sobie tutaj stanąć i potem tam na spokojnie dotrzecie na miejsce, a jeżeli tej liny nie macie zbytnio ulepszonej, to pokażę wam troszkę dłuższą drogę, ale też i skuteczną. Chodzimy sobie tutaj, potem idziemy tu, hops, hops i skaczemy tam do naszego okienka, do którego skoczyliśmy wcześniej. No i teraz po tym rusztowaniu do góry
Pojemnik z inhibitorami w pobliżu.
sobie wchodzimy. Tak, no i jak widzicie tutaj właśnie musimy przymocować nasz kabel. Hops. Dobra, jak widzicie wszystko jest podłączone, także teraz lecimy sobie tutaj do góry. Obracamy się. OK. I jak widzicie mamy okienko. Tutaj sobie wchodzimy i klikamy w to miejsce.
Tolga, już działa?
Tak.
Działa, działa, cicho, nadaje. Likwidator, zgłoś się! Likwidator, zgłoś się!
Daj mi to! Nie masz pojęcia, jak to robić! Musisz trzymać guzik podczas mówienia.
Badaj, no przecież trzymam, nie? Wyglądam ci jak ta małpa, Kyle. Wiem, jak to działa, Fatin.
Likwidator, zgłoś się!
No i nic. A, musisz trzymać guzik. P, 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 p.
Likwidator, jeśli nas słyszysz, przemodelowaliśmy auto według twojego schematu.
Raczej według schematu doktora Emmeta.
Jeden pies, Tolga. Najważniejsze, że chyba działa. Jesteśmy gotowi do skoku. Będziemy czekać w regionie B613.
Do zobaczenia!
Tak, swoją drogą, jeżeli mowa tutaj o likwidatorze, to zapraszam na poprzedni film, w którym właśnie pokazywałem, jak zrobić cybernetyczne ostrza, tam właśnie ten likwidator się znajduje, a swoją drogą mamy właśnie tutaj małego easter egga nawiązującego do naszej oczywiście ukochanej jedyneczki, czyli Tolga i Fatima mamy, a tutaj właśnie od razu po tej przemowie właśnie braci otrzymaliśmy naszą piękną, kolorową deskorolkę, którą sobie oczywiście bierzemy. Ok, tu oczywiście macie jeszcze save z inhibitorem, osoby, które tutaj nie były wcześniej. Ok, a ja wam teraz pokażę drogę, do której musicie się udać dalej, ponieważ to jeszcze nie jest koniec. Oczywiście mamy naszą deskorolkę, ale żeby móc ją jeszcze sobie założyć, to musimy jeszcze wykonać jedną rzecz, a w zasadzie to i dwie rzeczy. Dlatego teraz pokieruję was i pokażę, jak się dostać do tego miejsca. Tutaj najlepiej sobie po prostu schodźmy na ziemię, cyk. Ok. Wybaczcie, ale coś mnie tutaj przycina dzisiaj. Tak. Ok, także teraz najlepiej po prostu poruszajcie się tak jak ja.
Wykryto pojemnik z inhibitorami.
Ok. Tutaj skręcamy sobie w tą uliczkę. Następnie tutaj w lewo. Ok. I tutaj w prawo. Dobra. Jesteśmy już niedaleko. Najlepiej właśnie róbcie sobie to za dnia, bo jednak jeżeli by była tutaj noc, no to byłyby małe problemy. Ok. Dobra, przechodzimy sobie tutaj przez nasz most i jak już możecie zauważyć, to mamy kolejną deskorolkę. Bierzemy sobie oczywiście tą drugą deskorolkę i tutaj może was troszeczkę zlagować, może się załadować ekran, albo po prostu będziecie mieć małą ścinkę. Dobra, oczywiście przechodzimy sobie dalej tutaj przez most. Jak widzicie, pojawiły nam się ślady i po tych śladach będziemy musieli właśnie sobie iść. Ja wam jeszcze pokażę drogę dokładną tutaj, gdzie należy się udać. Idziemy sobie tutaj. Ok, gdzieś te ślady tutaj powinny być.
Myślałem, że mamy spore szanse.
Zdaje się, że ktoś wziął sobie na tatery.
Mam nadzieję, że załatwiłeś wszystkie swoje sprawy.
Ja oczywiście znam tą lokację, więc od razu wam ją pokażę. Tutaj mamy ślady.
Ops. Okej. Dobra. Jak widzicie, ślady pokierowały nas tutaj do tego bagażnika. Oczywiście wyzwanie z deskorolką znajduje się tutaj dokładnie w tym miejscu, gdzie się znajduje. A jeżeli chodzi o nasz most, który był wcześniej, to jest to lokalizacja, która znajduje się dokładnie tutaj. I tutaj znajdziecie tą drugą deskorolkę. Otwieramy sobie ten bagażnik. Jeszcze przed tym możecie sobie tutaj w razie czego wyczyścić akcesoria, tak dla pewności. Ok, czyli po prostu miejcie sobie 4 okienka puste i co? Klikamy sobie oczywiście otwórz, otwieramy bagażnik i tutaj mamy kolejną deskorolkę. I tu jest nic innego jak małe wyzwanie parkurowe dotyczące właśnie tej deskorolki. Będzie to mały wyścig, ale my jedyne co zrobimy, to klikniemy sobie oczywiście start. Klikniemy sobie start i oczywiście całego wyścigu nie będziemy robić. Jedyne co będziemy robić tak naprawdę, to przez kilka sekund sobie po prostu tutaj płyńmy po tej wodzie. Ok, teraz klikamy po prostu escape i po prostu wychodzimy z gry. No oczywiście na konsoli to też jest oczywiście start i wychodzimy. I wchodzimy oczywiście znowu do gry. I gdy już się załadowaliśmy, to możemy sobie wejść w nasz ekwipunek, wichajstry. Jak widzicie, pojawił się tutaj nowy przedmiot. Oczywiście sobie go wybieramy i jest to nic innego jak nasza deskorolka. Jak widzicie, możemy jej sobie używać podczas <laughs> korzystania z paralotni. Jak widzicie, jest to naprawdę przyjemna sprawa. Możemy sobie oczywiście jeździć tutaj po drodze, możemy latać, możemy robić tak naprawdę co tylko chcemy. Oczywiście tutaj animacja się buguje w momencie, kiedy skaczemy, czy po prostu robimy jakąś akrobację, ale jak widzicie, możemy sobie z niej korzystać. Jest to nawet dosyć fajny element przemieszczania się, ponieważ jak widzicie, możemy sobie tak naprawdę fajnie tutaj przemierzyć regiony tej mapy. Także co, moi drodzy, oczywiście jeżeli już chcecie przestać korzystać z deskorolki, to musicie sobie kliknąć w ekwipunek i oczywiście tutaj zmienić przedmiot, albo po prostu tutaj dodać kolejne i dzięki temu możecie już się normalnie poruszać. Także co, to tyle ode mnie w tym filmiku, mam nadzieję, że był dla was przydatny. Jeżeli tak, standardowo możecie zostawić jakiś ślad tam na dole i widzimy się w kolejnych poradnikach. Do zobaczenia.